Czasownik tener to jeden z najczęściej używanych czasowników w hiszpańskim. Zdecydowanie warto dowiedzieć się o nim jak najwięcej. Właśnie dlatego zapraszam Cię na dzisiejszą lekcję. Hola, ¿qué tal? Tak jak wspominałam, dziś na tapet bierzemy sobie czasownik tener. Zajmiemy się nim w taki sposób, aby każdy początkujący estudiante miał go w jednym paluszku. Nie obejdzie się jednak bez małego deseru na ciut wyższym poziomie, specjalnie dla wszystkich estudiantes głodnych hiszpańskiego. Zanim zaczniemy, przy okazji kolejny już raz chciałabym podziękować wszystkim widzom, którzy mają już moją książkę do nauki podstaw hiszpańskiej gramatyki. Pojawiło się na jej temat mnóstwo ciepłych słów, co bardzo, bardzo mnie cieszy. Super, że książka już Wam pomaga i sprawia tyle radości. Sama chętnie skorzystałabym z niej na początku mojej przygody z hiszpańskim. Cóż, nie było takiej możliwości, tym bardziej Ty z niej korzystaj. A więc jeśli jeszcze nie masz swojego egzemplarza, zamów go teraz na agata.alt.pl i zrób prezent sobie lub komuś bliskiemu. Zrobisz to szybko i bezpiecznie. A teraz bierzemy się za nasz czasownik tener. Przede wszystkim poznamy jego odmianę. Najważniejsza to oczywiście czas teraźniejszy. Yo tengo, ja mam, tú tienes, ty masz, él, ella, usted tiene, on, ona, pan lub pani ma, nosotros, nosotras tenemos, my mamy, vosotros, vosotras tenéis, wy macie, ellos, ellas, ustedes tienen, czyli oni, one, państwo mają. Jak widzisz, odmiana nie jest regularna, więc musimy po prostu ją zapamiętać. Podobnie jak w lekcji o czasowniku ser, pokażę Ci także odmianę w czasie przeszłym, pretérito indefinido. To już trochę wyższa szkoła jazdy przy nauce od zera, tym bardziej, że tener to wyjątek, ale ta odmiana z pewnością przyda Ci się nawet na tak wczesnym etapie nauki. Odmiana w pretérito indefinido. Tuve, tuviste, tuvo, tuvimos, tuvisteis, tuvieron. Zaszalejmy i dodajmy sobie jeszcze odmianę w czasie pretérito imperfecto. Tutaj teoretycznie tener jest regularny, ale problematyczna może okazać się w tym przypadku wymowa. Trzeba pamiętać, że przy odmianie w imperfecto czasownik tener ma długie, akcentowane i.
A zatem tenía, tenías, tenía, teníamos, teníais, tenían. Jak widzisz, pierwsza i trzecia osoba liczby pojedynczej jest identyczna. To bardzo charakterystyczne właśnie dla czasu imperfecto. Więcej o nim mówię na zupełnie oddzielnej lekcji, zostawię Ci link w opisie. Wracając jednak do wymowy, źle akcentowane i w odmianie może zmienić nam znaczenie słowa. Tenía oznacza miałem, miałam, miał lub miała, ale tenia oznacza tasiemiec. Także uważaj, tenía i tenia to dwie różne rzeczy. Aby każdy mój estudiante mógł przetrenować sobie ten temat nieco dokładniej, do lekcji przygotowałam specjalny PDF z zadaniami. Do pobrania oczywiście zupełnie za darmo ze strony agatauczy.pl/skarby. Hasło dostępu do tej strony znają wszyscy, którzy zapisani są na mój newsletter. Link do zapisu na newsletter zostawiam w opisie. Część praktyczna to niezwykle ważny element nauki, także nie zapomnij o tym. Tener używamy oczywiście do wyrażania posiadania czegoś, na przykład tengo dos coches, mam dwa samochody, albo no tenemos preguntas, nie mamy pytań. Ale istnieje także szereg zwrotów, w których wykorzystujemy tener też do wyrażenia czegoś zupełnie innego. No i dla nas Polaków te wyrażenia mogą być nieco mylące. Spójrz, tener hambre to być głodnym, dosłownie mieć głód. Mis gatos tienen hambre. Moje koty są głodne. Tener sed, chcieć się pić. ¿Quieres beber algo? Chcesz coś do picia? No, no tengo sed. Nie, nie chce mi się pić. Tener miedo, bać się. No tengas miedo, mi perro no muerde. Nie bój się, mój pies nie gryzie. Tener calor, odczuwać gorąco. Siempre cuando estoy en tu casa tengo calor. Zawsze, kiedy jestem u ciebie w domu, jest mi gorąco. Tener frío, odczuwać zimno, chłód. Puedes cerrar la ventana? Możesz zamknąć okno? Tenemos frío. Jest nam zimno. Tener cuidado. Uważać na coś. Ten cuidado. Uważaj na siebie. Tener prisa. Spieszyć się. Siento haber llegado tan tarde. Przepraszam za tak późne przyjście. Tranqui, no tengo prisa. Spoko, nie spieszy mi się.
Tener en cuenta, mieć coś na uwadze. Recuerda que Pablo no quiere sentarse al lado de su exmujer. Pamiętaj, że Pablo nie chce siedzieć obok swojej ex-żony. Sí, sí, lo tengo en cuenta. Tak, tak, mam to na uwadze. Teraz czas na nasz deser. Przygotowałam trzy wyrażenia, w zasadzie idiomy, które zdecydowanie wymagają użycia czasownika tener. Na przykład tener la lengua larga. Sporo mówić o innych, obgadywać ich. La suegra de Luis se pasa todo el día hablando de sus vecinos. Tiene la lengua larga. Teściowa Luisa spędza cały dzień rozmawiając o swoich sąsiadach. Sporo mówi o innych, obgaduje ich. Tener la mosca detrás de la oreja. Mieć coś z tyłu głowy, ale w takim kierunku bycia bardzo podejrzliwym. No confío en Ana. Después de nuestra última reunión, tengo la mosca detrás de la oreja. Nie ufam Annie. Po naszym ostatnim spotkaniu jestem wobec niej bardzo podejrzliwa. Tener cara dura. Być bezczelnym, nie mieć wstydu. Qué cara más dura tiene Paco. Cada día me pide dinero y nunca me lo quiere devolver. Ten Paco jest bezczelny. Codziennie prosi mnie o pieniądze i nigdy nie chce ich oddać. Jeszcze więcej o czasowniku tener znajdziesz w mojej książce, o której już wspominałam, Hiszpański na lekko. Powstała po to, aby nauka hiszpańskiej gramy w końcu mogła być dla Ciebie przyjemnością. I uwaga, tylko do najbliższej środy, czyli do 9 listopada 2022 roku, kupisz ją z darmową dostawą w Polsce. Książkę wysyłamy także do Hiszpanii i innych krajów Unii Europejskiej, oprócz Cypru i Malty. Wejdź więc teraz na agata.alt.pl i kup swój egzemplarz szybko i bezpiecznie. Hasta luego!